Dobry wieczór Państwu. Witamy Was serdecznie, tych, którzy są obecni na sali i tych, którzy oglądają nas na żywo w internecie na konferencji prasowej Bartosza Huzarskiego i prezentacji projektu Ślęża Sobótka Bike Academy.
Dzisiaj jesteśmy w Sobotelu. Bardzo ważny dzień dla kolarstwa w Sobótce. Poznamy przyszłość moją w sezonie dwa tysiące siedemnastym, co będę robił i projekt, projekt Akademii, projekt Ślęża Sobótka Bike Academy i Huzar Bike Academy. Przyszłość tego projektu na lata dwa tysiące siedemnasty dwa tysiące dwudziesty. Projekt rozrasta się bardzo szybko i rozrósł się na tyle, że jesteśmy w stanie, czy też chcemy zrobić wręcz aż konferencję prasową, żeby nagłośnić nasze działania na skalę ogólnopolską. Na początku chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim kibicom za ostatnie, no w sumie dwa trzy lata, takie najbardziej gorące, kiedy razem przeżywaliśmy Tour de France podczas shotów, podczas, podczas wideo shotów, podczas różnych opisów etapów. Wiem, że bardzo Wam się to podobało i robiłem to z przyjemnością. Fakt faktem kosztowało mnie to trochę czasu, ale czego się nie robi dla kibiców. Ja zawsze mówiłem, jak ktoś nie ma talentu, to nadrabia innymi rzeczami i to była właśnie takie moje nadrabianie zaległości, zaległości wynikowych. Także za to Wam bardzo serdecznie, za to Wam bardzo serdecznie dziękuję, za, za oddźwięk, jaki to miało, za to, że dzięki w sumie no, współpracy naszej, czyli ja dawałem coś od siebie, coś ekstra, coś, czego nie dawał nikt, wydaliście coś od siebie i na przykład ufundowaliście busa do mojej akademii, za co bardzo serdecznie dziękuję. Za to też, że kiedy na Vuelcie miałem, miałem wypadek, tak, <laughs> za to wsparcie na Vuelcie po...
Szanowni Państwo, dzisiejszego wieczoru mamy przyjemność być na pożegnaniu tak naprawdę kariery zawodowej Bartosza Huzarskiego. Chcielibyśmy mu wszyscy bardzo podziękować za lata tych wielkich jego sukcesów, które nas bardzo cieszyły, rozpowszechniał naszą gminę, rozpowszechniał nas wszystkich. Dzisiaj wrócił i chce realizować wspólnie z nami wszystkimi bardzo duży projekt rozwoju kolarstwa w Sobótce. Kolarstwa w Sobótce, które kiedyś odnosiło wielkie sukcesy. Tutaj z Sobótki wywodzą się mistrzowie Polski, wywodzą się uczestnicy Mistrzostw Świata, wyścigów pokoju. Tu w Sobótce odbywały się i odbywać, mam nadzieję, będą Mistrzostwa Polski. Tu też w Sobótce jest Właściwie jedyne miejsce chyba w Polsce, gdzie znajduje się Aleja Sław Kolarstwa, na którą serdecznie zapraszamy i mamy być przyjemność sponsorami. Dla kolarstwa w Sobótce też staramy się robić to, co sponsor może, a więc jak najbardziej promować, dzielić się zarobionymi pieniążkami. Mamy nadzieję, że zarówno to, co chce zrealizować Bartek Huzarski ze swoimi przyjaciółmi, z Przemkiem Bednarkiem, z Pauliną Brzeźną, uda się zrealizować, a my ze swojej strony obiecujemy pomoc. Dziękuję Państwu bardzo.
dwadzieścia dwa lata, proszę Państwa, dwadzieścia dwa lata w siodle, dwadzieścia dwa lata na rowerze. E, od czternastego roku życia, jak pamiętam, e, trenuję. Zaczynałem oczywiście w klubie w Sobótce, jako mały chłopak. Tam siedzą moje dzieci, że tak, że tak powiem, wszystkie, czyli dzieciaki z akademii. W waszym wieku też zaczynałem. czternaście lat w zawodowym peletonie. Czy to dużo, czy mało? Myślę, że dużo. czternaście lat to jest kawał czasu. W tym czasie, w czasie tych czternastu lat, e, przejechałem trzy razy Tour de France. Największy wyścig na świecie, dwadzieścia jeden dni, trzy i pół tysiąca kilometrów. E, przejechałem w tym czasie, no napisałem dwa razy, półtora raza e, Vuelta a España, czyli kolejny trzytygodniowy wyścig, tym razem w Hiszpanii. I dwa razy przejechałem wyścig Giro d'Italia.
Dobry wieczór. Nazywam się Wojciech Normant, jestem wiceprezesem zarządu firmy Deichmann Obuwie, polskiej spółki córki koncernu Deichmann, największego dystrybutora obuwia w Europie. W Polsce mamy dwieście czterdzieści pięć sklepów z obuwiem i w biznesie realizujemy się z powodzeniem. Mamy nadzieję, że nasza marka jest znana w każdym domu w Polsce, ponieważ oferujemy obuwie dla całej rodziny. A nasza obecność tutaj wynika z chęci angażowania się firmy Deichmann w ogóle w sport, ale sport młodzieżowy, który wspiera aktywność dzieci, aktywność młodych ludzi, a kolarstwo jest sportem tak wymagającym, ale jednocześnie tak widowiskowym. E, uważamy, że jest znakomitą szkołą życia dla młodych ludzi. Jednocześnie twarz Bartka Huzarskiego, jego wspaniała kariera zawodowa e, świetnie animuje to całe przedsięwzięcie. E, bardzo lubimy Bartka, kibicujemy jego akademii i dlatego z przyjemnością wzięliśmy udział w tym wydarzeniu.
Rozwijać, bo to jest niesamowity projekt, chyba jedyny taki na skalę kraju, gdzie kolarz zawodowy, no bo jeszcze do grudnia trzydziestego pierwszego mogę tak o sobie mówić, z takim zaangażowaniem e, rozwija w dzieciach tą pasję e, kolarstwa. Ja zawsze mówię, że my dajemy dzieciom jeszcze jedną możliwość przetestowania jeszcze jednej dziedziny sportu i to jest naprawdę, nie boję się tego powiedzieć, coś naprawdę fajnego. Nie bierzemy za to żadnych pieniędzy, dzieciaki dostają od nas wszystko. Rowery, stroje, kaski, wyjazdy na wyścigi i tak zostanie.
Wiem, że mamy przeciwników na terenie miasta Sobótki, którym się to nie podoba, ale nam się to podoba i tego nie zmienimy.
Witam Państwa. Dzisiaj odbyła się prezentacja i zakończenie kariery wybitnego kolarza Bartka Huzarskiego z Bory, ekipy zawodowej, która, w której ostatnie dwa lata spędził, ale również prezentacja całego projektu Bike Academy Bartka Huzarskiego i klubu Ślęża Sobótka. Moja firma Harfa Harrison jest związana zarówno z Bartkiem, jak i również z klubem Ślęża Sobótka. Jest to klub, który organizuje właściwie chyba jeden z w tej chwili z najmocniejszych amatorskich klubów na Dolnym Śląsku, który organizuje wiele wyścigów, który organizuje również e, szkolenia dla tej młodzieży, e, w której w tej chwili uczestniczy ponad trzydziestu chłopców właśnie z regionu. E, warto z takim klubem współpracować, który dużo robi dla młodzieży, ale również dla tych ludzi, dla działaczy, którzy oddają e, bezinteresownie e, swój czas, poświęcają i szkolą tą młodzież. Myślę, że Bartek Huzarski, który wrócił już ze ścigania i zakończył swoją karierę tą prawdziwą zawodową, że będzie takim prawdziwym motorem, no i takim ambasadorem tego klubu. Myślę, że warto w taki klub inwestować i warto pomagać, e, szczególnie, że Dolny Śląsk jest i był kolebką kolarstwa w ogóle w Polsce. To zawsze na Dolnym Śląsku najwięcej rodziło się mistrzów i wychowywało. No i myślę, że tą tradycję należy podtrzymać. Życzę klubowi również bardzo dobrej współpracy z samorządem lokalnym, z gminą Sobótka i w ogóle z władzami Okręgowym Związkiem Kolarskim, ale w ogóle z władzami województwa dolnośląskiego, szczególnie z, z marszałkiem i, i z Urzędem Marszałkowskim. Także ja osobiście polecam ten klub, są to ludzie wiarygodni i sam osobiście również będę uczestniczył w tym projekcie.
Huzar kończy karierę. <laughs> Nie wiem, czy będzie to... Nie wiem, czy będzie wam brakowało, czy nie. Mi pewnie tak, bo jednak długo człowiek był od tego roweru całkowicie uzależniony i e, no tyle lat jednak wyjazdy na wyścigi, a z drugiej strony mówię, te trzy małe szczęścia, które tam siedzą, też potrzebują taty. I wreszcie brat nie będzie musiał mi ogródka kosić, tylko sam sobie to <laughs> zrobię.
<laughs> Także, także na tą chwilę, podkreślę jeszcze raz, sprawa wygląda tak, jak wygląda. Ja ze swojej strony bardzo, bardzo dziękuję e, wszystkim kibicom za wsparcie. E, wspierajcie dalej, na, dalej naszych. E, trzy i pół Polaka teraz jest w Bora Hansgrohe na przyszły rok. Także wspierajcie chłopaków mocno, trzymajcie kciuki za wszystkich. Pamiętajcie, że każdy z nas zawsze daje i dawał wszystko. Jak się komuś noga powinie, zdarza się, jak w, jak w życiu. Sport niestety nie wybacza błędów. E, także ja ze swojej strony bardzo dziękuję.